Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was bardzo fajny i prosty w przygotowaniu obiad. Są to pulpeciki z młodą kapustą. Mamy akurat młodą kapustę, więc myślę, że jest to obiad jak najbardziej na czasie, bardzo smaczny i tak jak widzicie przygotowałam z ziemniaczkami, mogą być jeszcze buraki. Naprawdę jest bardzo fajne. Serdecznie Wam ten przepis polecam. Jeśli jesteś nowym widzem, zachęcam Cię do subskrypcji, by być na bieżąco. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Przygotowuję mięso mielone. Ja mam akurat mięso z łopatki, około 400 g. I do mięsa dodaję jedną drobno pokrojoną cebulę. Następnie jeden duży ząbek czosnku, jedno jajko, świeża natka pietruszki i mam tutaj jedną taką małą bułkę, którą wcześniej moczyłam w mleku i bardzo dobrze ją odcisnęłam. No i musimy przyprawić sól, pieprz, papryka słodka, przyprawa do mięsa mielonego. Można jeszcze dodać na przykład czosnek granulowany. Wszystko dokładnie mieszam, najlepiej ręką, wtedy będzie porządnie wymieszane, to też jest ważne. Kiedy moje mięso już jest bardzo dobrze wymieszane, wszystkie składniki się połączyły, to tworzę takie małe kuleczki i każdą kuleczkę obtaczam w mące. No i odstawiam. Przygotowuję olej i na nagrzany olej układam wszystkie pulpeciki i będę podsmażać z każdej strony około 2-3 minuty, tak żeby się dokładnie obsmażyły. No i następnie już po tym czasie pulpeciki ściągam. Ten tłuszcz, który tutaj został, tak jak widzicie, zostawiam, więc nic się nie zmarnuje. I na ten sam tłuszcz wykładam jeszcze jedną cebulę drobno pokrojoną. Ją podsmażam i następnie dodaję poszatkowaną młodą kapustę. Ja akurat mam tutaj pół główki młodej kapusty. I dodaję jeszcze startą na tarce o grubych oczkach jedną taką dużą marchew. To wszystko będę sobie jeszcze podsmażać, dusić razem do miękkości. Kapusty, marchewki, tak jak widzicie, już fajnie zmiękło, minęło 25 minut, więc można z powrotem ułożyć pulpeciki i jeszcze w takiej pozycji dusić sobie około 10-20 minut. I tak wygląda gotowe danie. Pulpeciki są mięciutkie, kapusta, marchew również, danie jest gotowe. Podczas duszenia mięsa i kapusty można też delikatnie podlać wodą. Ja tutaj przygotowałam mięso z ziemniakami, z burakami. Serdecznie Wam ten przepis polecam. Dziękuję bardzo za oglądanie i pozdrawiam.